Przyjechaliśmy na targ rybny do Oarai, nasza ulubiona miejscówka nad oceanem. Mamy tu z firmy jakieś 10-15 minut, ale ważniejsza informacja jest taka, że przeżyliśmy w nocy trzęsienie ziemi. 23:15, dosyć silne trzęsienie ziemi było na północy Japonii. No i <laughs> odczuwalne jest to. Zdążyłem nagrać relację, więc zobaczcie, jak to wygląda. Na szczęście jesteśmy cali, nic się nie stało. Początkowe prognozy były, że będzie fala tsunami około 3-metrowa, ale później odwołali ten alert. Instytut Meteorologii Japoński wydał i cały rząd w ogóle wydał ostrzeżenie, że przez najbliższy tydzień każdy ma być w gotowości do ucieczki, bo może się pojawić w tym samym miejscu podobny lub silniejszy wstrząs. A wstrząs, który miał miejsce w 2011 roku, gdzie mnóstwo osób zginęło, gdzie była katastrofa nuklearna w Fukushimie, miał skalę 9. Więc no, robi się niezbyt kolorowo, ale wszyscy są na razie bezpieczni. Póki co zabieram was na wycieczkę po targu ryb i owoców morza w Oarai. O, ośmiorniczka.
Ośmiorniczki świeże. Zobacz, tutaj ma, a to malutkie kraby, to na zupę. Takie, żeby wyciągnąć tylko smak z nich, wiesz?
Aha.
Bez sensu to obierać w ogóle, bo na pewno, o tam mają takie większe, ale zamrożone.
Jezu, jakie krewety. Z ciekawości, to jest 1000 jenów za sztukę czy za 7 sztuk?
Nie, za 7 sztuk.
Za 7 sztuk 24 zł takich krewetek świeżych?
Tak, tak. A tam masz 8 tych czerwonych.
I ja pierdzielę. <laughs> Bardziej świeżo i bardziej tanio nie da się.
Za darmo to uczciwa cena, nie? Robert, to jest John Dory. To jest najlepsza ryba, jaką kiedykolwiek w życiu jadłem.
Co ty gadasz?
No, w Australii, jak jeszcze mieszkałem, pracowałem jako kucharz. No. Tego się słowami nie da opisać. Śmierdzi, jak to rozcinasz, bo wiadomo, tam gnije w środku. Ale to jest takie pyszne. Nie ma lepszej ryby na świecie.
Przecież to jest flądra bałtycka, człowieku, co ty mnie tu wkręcasz? Ten jaki brzydal.
No, to jest ten anglerfish.
Aha.
To nabe, co jest takie, co wczoraj chciałem zabrać, ale no niestety nie mogliśmy wejść, bo było zajęte. To z tego się właśnie zupki gotuje i są przepyszne, nie? Do piwka, idealne.
Ja pierniczę. 700 jenów to jest z 15 zł za taki kawałek przepięknej ośmiornicy.
Patrz, jakie łososie leżą. Grubo, nie?
Czyli taki wielki, cały łosoś kosztuje 11, 13, czyli powiedzmy 250 zł za takiego łososia.
13 tysięcy, no tu masz 13, tu masz 11, no. Tak. No ale wiesz, do restauracji w sam raz kupujesz, masz z głowę. Bo taka jedna porcja będzie kosztowała cię, no nie wiem, tam jest, o ile oni kroją, 110 gram kroją, plus minus, i opieprzają to za 1000 jena, nie? O, to już jest ugotowana ośmiorniczka.
Mhm.
Ale ona wielka musiała być, Franca.
Popatrz, jaka Franca. Kurwa, chce mi wskoczyć na tego, uciekaj. Fuck. I gotta move out.
Nie no, absolutny szok, co tutaj się dzieje. Wszystko mega świeże. No i przede wszystkim ceny aż śmiesznie niskie się wydają, no ale wszystko jest świeżutkie.
Prosto z kutra, można powiedzieć.
O, to co suszona ryba była, co jedliśmy, to tak oni to robią.
O, tu się... Aha. A, czyli na słońce wystawiają i jeszcze wentylatory są, żeby szybciej się wysuszyła.
Tak. No. A później tylko na grilla, pyszność.
Mhm.
I masz taki, ten kosztuje 1000 jenów, 4 sztuki, nie?
24 zł niecałe. W międzyczasie dostaliśmy telefon od Mayumi, bo zadzwonił mechanik z Kasama Racing, gdzie wstawiliśmy Beata przed wysyłką do Polski. I tak, naprawił klimatyzację, bo nie działała, wymienił pasek rozrządu. Poprosiłem, żeby sprawdził, czy da się nowe poszycie dachu kupić tu w Japonii, bo tam to nie było perfekcyjne. No i się okazało, że znalazł nowe, oryginalne z tylną szybką za 100 tysięcy jenów, czyli 2400 zł, więc zakładamy. Tak, żeby przed wysyłką do Polski wszystko było perfekt w tym aucie, żebyśmy nie mieli problemów z naprawą i serwisowaniem go później w Polsce, tylko jakieś bieżące przeglądy. Więc bardzo się cieszę, to chyba niezła cena za nowy dach do Hondy Beat. Od razu nam go wymieni i jak my już będziemy w Polsce, no to Łukasz go nada przesyłką szybką, <laughs> żeby przyleciał do nas na wiosnę. A my tymczasem dalej zwiedzamy targ rybny i zaraz chyba coś zjemy. A karpia nie widziałem. A przecież Wigilia za pasem. To jak oni tu? Kurde, właśnie. Słuchajcie, mamy dzisiaj którego? 9 grudnia. Wigilia zaraz, a tu żadnego karpia nie ma. To ja nie wiem, jak oni tu chcą funkcjonować. No. Jakby karpia rzucili świeżego w takim basenie, to dopiero by tu był ruch.
Jeszcze świeże mandarynki.
O, chuj, jak to dobrze wygląda. No a wracając do trzęsienia ziemi sprzed kilku godzin, no w zasadzie niecałe 12 godzin temu miało miejsce, to na początku był alert przed falą tsunami, która może osiągać 3 metry, ale finalnie w okolicach tam gdzieś Iwake fala miała 70 centymetrów tylko, więc nic takiego tragicznego się nie stało. Natomiast wszyscy tutaj są teraz zaniepokojeni, bo no jest ostrzeżenie, że w ciągu około tygodnia może być podobny lub silniejszy wstrząs i trzeba być przygotowanym na wszystko i na natychmiastową ewakuację. Mózg kraba za 700 jenów, czyli 15 zł, 16. Pokaż, jak to wygląda.
No takie dobre, nie? To jest tak pyszne.
Ale Japończyk z fajką w zębach, mistrz drugiego planu. <laughs>
To jest dobre. Kochani widzowie, kto nie spróbuje, ten się nigdy nie dowie, jakie to jest pyszne. Nie pierwszy raz już próbuję namówić Roberta na to, ale jemu się konsystencja i kolor nie podoba.
Niemniej jednak. こちらこそめっちゃうまい。めっちゃうまい。やばい。外人はほとんど食べないですけど。うまい。ありがとうございます。
Wygląda jak gówno, a smakuje jeszcze lepiej.
No spróbuj, mówię ci.
Idealne podsumowanie tego. Wygląda jak gówno, a smakuje jeszcze lepiej. O, ostryga. Jakie tu mają? Skąd? Chyba tu jedliśmy rok temu.
この牡蠣はどこら辺ですか？あ、茨城、柏で Tutaj za rogiem.
A, lokalne, dobrze. Spróbujemy. Spróbujemy lokalnych ostryg. Z nocnego połowu oczywiście.
Ale placki zajebiste.
Ale ogromne.
Ja pierdzielę.
Jak to zjeść?
Pokażę ci. Nawet jak będzie trzeba, to dwa razy ci pokażę.
Niam, niam. Teraz
Najtwardsza dla mnie. Tutaj jest jeszcze, tu są ponzu.
idziemy do kącika z przyprawami. <laughs> Ponzu?
Ponzu, no. Czy cytrynę wolisz?
Nie, ja z ponzu poproszę. Dobra.
Oskar, ty też ponzu czy cytryna?
Pałeczka. No tu są potrzebne pałeczki, bo słuchajcie, nie da się na raz jej wciągnąć. Jest tak ogromna. Lokalne ostrygi z prefektury Ibaraki.
Ale mięciutkie.
Smacznego.
Może jeszcze jedną?
O Jezus, jakie dobre. Jestem w niebie.
Na strzała?
Mniam, mniam. No, w Japonii jest około 1000 trzęsień ziemi rocznie, takich powiedzmy zauważalnych, bo tak jest około 1500 takich, które tylko na czujnikach widać, więc dla nich nawet takie 7,5 no już jest dosyć silne, ale są przygotowani, przystosowani, przyzwyczajeni do tego wszystkiego, więc życie toczy się dalej, tym bardziej, że nic wielkiego się nie stało, nie było żadnego wielkiego tsunami, tak jak widzicie, przyjechaliśmy to sprawdzić, czy na pewno wszystko ok, jest wszystko ok. Surferzy się dobrze bawią. 9 grudnia. Zobaczymy, czy ciepła woda. No, myślę, że jest trochę cieplejszy ocean spokojny w grudniu niż Bałtyk latem. Jak było to silne trzęsienie ziemi w 2011 roku, no to fala tsunami też doszła tutaj nad to wybrzeże. Wszystko w cholerę tu było zalane i zniszczone. Te wszystkie budyneczki, które tu widzicie, są dopiero odbudowane od nowa.
Ja chciałem Oskara tutaj zabrać, bo on chciał tego kraba spróbować, a to jest taka możliwość za 1,5 koła. Świeże ostrygi i łajsikaki. Tutaj jeszcze kimchi z ośmiornicą. Usiądziemy?
No, pewnie, że tak. No to drugie śniadanko obiecująco wygląda. I za wszystko z napojami jakieś 75 zł, niecałe. Raczej nigdy tu nie było żadnego turysty, <laughs> no oprócz nas. <laughs> Tak.
Sami turyści lokalni.
A to ta zupa z kraba, tak?
Tak.
O fuck. Ohoho. Dobrze wygląda. A jak pachnie. O, jak pachnie, mniam. Zupka z kraba. Ojejku, jaka esencjonalna, jaka pyszna. Przepyszota.